Dwie strony.
Stanisław Janecki w studiu. Witam pana Krzysztofa Paszyka, posła Koalicji Polskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
A zdalnie pana posła Sławomira Skwarka, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Pozdrawiam pana redaktora i kolegę posła, jak też wszystkich radiosłuchaczy.
Szanowni panowie, pan prezes Jarosław Kaczyński rzucił hasło znieść immunitet poselski. I to budzi popłoch czy zrozumienie, pan poseł Krzysztof Paszyk? W Polsce ochrona posłów jest za duża w sensie tego immunitetu formalnego, bo immunitet materialny, tu jest zgoda, właściwie wszędzie obowiązuje w Wielkiej Brytanii, ale jak tam poseł wychodzi z parlamentu, to już jest normalnym obywatelem. Czy w Polsce jest potrzeba? Mamy złe doświadczenia z czasów komuny i różnych takich sytuacji i to jakby przemawia na korzyść immunitetu, ale czy wciąż on powinien być taki szeroki?
Z mojego punktu widzenia, panie redaktorze, od siedmiu lat jestem parlamentarzystą, nie korzystałem z tego immunitetu ani raz. Jeśli trzeba było zapłacić mandat, płaciłem, nigdy nie, nie chowałem, nie, nie chowałem się za, za immunitetem, więc mam do tego bardzo neutralny stosunek.
I nie wyciągał pan legitymacji.
Nie uważam też, żeby to był dzisiaj temat jakiś wiodący w kampanii wyborczej, która się wielkimi krokami zbliża. Myślę, że też jeśli byśmy wyszli dzisiaj tu na ulicę Warszawy, zapytali warszawiaków, czy dla nich jest to jakiś ważny temat, który powinien dominować debatę publiczną, czy poseł powinien mieć immunitet, w jakim zakresie, to, to myślę, że, że, że znikome zainteresowanie tym tematem by się spotkało. Ludzie żyją dzisiaj zupełnie innymi tematami. Myślę, że, że to jest też takie stąpanie po cienkim lodzie przez prezesa Kaczyńskiego, próba szukania takich tematów ubocznych. Jeśli w rodzinach rozmawia się między znajomymi, w zakładach pracy rozmawia się dzisiaj o zupełnie innych sprawach związanych z wzrostami cen, z tym, co będzie na jesień, jeśli chodzi o opał, o, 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 o kwestie związane z ogrzewaniem naszych, naszych mieszkań.
O tym za chwilę porozmawiamy.
Tak, ale mówię to w kontekście jakiejś własnej oceny tego, co y, y, wprowadza prezes Kaczyński, szef y, największej partii, partii rządzącej dzisiaj. I myślę, że tu mam, panie redaktorze, prawo też taką ocenę nieco szerszą y, sformułować.
Oczywiście. To do pana posła Sławomira Skwarka, czy niezależnie od tego, czy to jest gorący temat, czy nie jest gorący temat, jakie jest podłoże tego? Czy są sygnały, że społeczeństwo traktuje posłów jako zasłaniających się immunitetem, oderwanym od rzeczywistości? No mieliśmy tylko epizod, no jest cały czas problem z panem marszałkiem Grodzkim, Jest ten epizod z Franciszkiem Sterczewskim, ale tak na co dzień te, te problemy nie rzucają się w oczy. Czy, czy w Polsce poseł funkcjonuje pod, jakąś, pod jakimś kloszem i czy ten klosz jest zbyt szczelny?
Odniosę się też do wypowiedzi pan kolegi posła, oczywiście też przez może dużo krótszą karierę poselską, czyli czwarty rok, druga kadencja jestem posłem. Nigdy też nie, nie zasłaniałem się legitymacją, nawet przyznam się, że nie wszystkie pewnie przywileje z tytułu posiadania tej legitymacji nawet do dzisiaj poznałem. Niemniej jednak w środowisku, wbrew pozorom politycznym, ale nie tylko, dyskutuje się, czy ten zakres immunitetu poselskiego nie jest zbyt szeroki. Podał pan redaktor przykłady innych państw. Rzeczywiście w innych państwach ten immunitet jest trosz, troszkę mniej, mniejszy czy mniejszy niż w Polsce i pewnie o tym myślał prezes Kaczyński, no bo jeśli mamy właśnie te dwa przykłady,
We Włoszech jest dość rozbudowany, ale Włochy to specyficzny kraj.
gdzie indziej jest, czasami jest bardziej rozbudowany, ale to jest pewnie specyfika również Włoch, taka y, kraj odnośnie pra, praw, prawna sytuacja pewnie do tego zmusiła Włochy, żeby mieć taki, takie, a nie inne rozwiązanie. W Polsce wydaje, dokładnie tak, wydaje się w Polsce, że ten immunitet jest dosyć szeroki.
Mafia przede wszystkim zmusiła.
Przypomnę, że to chyba artykuł sto piąty Konstytucji gwarantuje właśnie między innymi wiele przywilejów dla, dla posłów i ludziom się wydaje, że no dlaczego, przecież jesteśmy też zwykłymi obywatelami, oczywiście w zakresie wypowiedzi i tak dalej, ale po wyjściu z parlamentu jesteśmy zwykłymi obywatelami, nie możemy, tak jak marszałek Grodzki, kiedy stawiane są poważne zarzuty karne o przyjmowanie łapówek, to należałoby się z tym, z tym zmierzyć w norm-, najnormalniejszym procesie. Podobnie kolega rowerzysta, bo też jestem rowerzystą, no nigdy bym nie wyciągnął legitymacji wtedy, kiedy kontroluje właśnie policja czy, czy inne, czy inne służby mają prawo do kontroli. Jesteśmy na, na ulicy zwykłymi obywatelami, podlegamy wszystkim takim przepisom, więc wbrew pozorom dyskutuje się o tym, że, że posłowie, senatorowie, a przypomnę, że również nie tylko posłowie, senatorowie mają w Polsce immunitet, sędziowie, prokuratorzy, prezes N I K u, rzecznik praw obywatelskich, prezes I P N u też ma immunitet. No i czy nie jest on zbyt szeroki? Teza do dyskusji, ja jestem zdecydowanie za ograniczeniem immunitetu w pełni tego w stosunku do osób i posłów, senatorów, jak i tych, których wymieniłem.
Pan poseł Krzysztof Paszyk powiedział o tym, czym żyją ludzie. Faktycznie tym żyją, ale czy są proste sposoby na zaradzenie temu? No, z jednej strony Wielu polityków mówi, że trzeba było szybciej reagować, podnosić stopy, a z drugiej boleją nad tym, że ludzie nie są w stanie spłacać kredytów. Czy te rzeczy są do pogodzenia? Od rządu się właściwie wymaga dosypywania pieniędzy na rynek, podwyżek, żeby ludzie sobie jakoś poradzili z podwyżkami cen, a z drugiej strony wymaga się tego, żeby prowadziło się restrykcyjną politykę na poziomie banku centralnego. Czy, czy to jest do pogodzenia i czy wprawdzie w Polsce ten wskaźnik jest wysoki, w czołówce europejskiej, ale czy też opozycja dostrzega na przykład ten kontekst światowy, to, że no Niemcy, kraj, który zwykle miał deflację, ma dziewięć procent przekroczył właśnie za czerwiec inflacji. W Stanach Zjednoczonych no, zaczynają się, zagrożenie jest jakimś buntem społecznym przeciwko podwyżkom cen w niektórych środowiskach. Czy u nas zbytnio się nie tak traktuje jako polskiej sprawy, bo rozwiązanie jest chyba przekraczające polskie granice, no i, i pokój, i ceny energii. To by było najlepsze lekarstwo. Pan Krzysztof Paszyk.
Nigdy, panie redaktorze, w Polskim Stronnictwie Ludowym i, i, i też jako jego przedstawiciele w parlamencie nie bagatelizowaliśmy kontekstu międzynarodowego, jeśli chodzi o sytuację gospodarczą. Natomiast jednocześnie cały czas od, od wielu miesięcy też bardzo konstruktywne propozycje składaliśmy rządowi, środowisku politycznemu, które tworzy rząd. Natomiast no, to już jest inny, szerszy problem, na ile otwartości jest dzisiaj w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, w rządzie Zjednoczonej Prawicy do tego, żeby właśnie takiej polaryzacyjnej polityki nie uprawiać, jeśli chodzi o te ważne wyzwania gospodarcze, społeczne, bo ja odnoszę takie wrażenie, że jest taka nie, nie, nieustanne dążenie do tego właśnie, żeby koncentrować i generować konflikt, stawiać tezę, że opozycja nie rozumie albo nie chce rozumieć sytuacji, więc ja udowadniam, że, że jak najbardziej od początku rozumiemy, uważamy, że w części inflacji, utracie wartości złotówki oczywiście jest winna sytuacja międzynarodowa, ale nie w pełni, nie w pełni. O tym mówią eksperci, nie, nie wiązani nawet w żaden sposób politycznie. I to, że też mówiliśmy o tym, że nieodpowiedzialnością były słowa, które prezes Glapiński wypowiadał jeszcze pod koniec ubiegłego roku, takie śmiałe, śmiałe publicystyczne tezy dotyczące sytuacji międzynarodowej, sytuacji, sytuacji gospodarczej. Tak samo też propozycje, które, które składaliśmy, składaliśmy w, w, w tym roku też w jakiś sposób zachęcające, zachęcające do, do działania.
Co na przykład proponowało Polskie Stronnictwo Ludowe?
No na przykład, na przykład, panie redaktorze, nieustająco, nieustająco mówimy o tym, aby banki polskie, państwowe banki dzisiaj zlikwidowały marże, dając ulgę, dając ulgę tym, który, którzy, którzy spłacają. To jest, to jest postulat, który, który też w jakiś sposób wychodzi na, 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 na przeciwko oczekiwaniom społecznym. Mówimy o wypuszczeniu obligacji przez Narodowy Bank Polski, które pozwolą też uratować resztę oszczędności.
Rekordowe zakupy obligacji w czerwcu dziewiętnaście miliardów złotych przez obywateli polskich.
Tak. Tak, czyli widać, że jest, jest, jest na to, na to popyt, wysoko oprocentowane obligacje.
A taka rzecz, panie pośle, o której się nie mówi, to też będzie do pana posła Skwarka pytanie. Zupełnie nieoprocentowane są rachunki Awista, te, które mamy.
Mhm.
A tam większość ludzi, tych, którzy nie mają oszczędności, a większość nie ma tych oszczędności, ma swoje pieniądze. Czy nie byłoby dobre dla zwalczania inflacji oprocentowanie, przecież każda usługa bankowa jest wysoko oprocentowana, natomiast to, że trzymamy tam pieniądze, to jest właściwie, że jakby banki nam robiły łaskę po prostu. Może trzeba by jakoś choćby w niewielkim stopniu oprocentować jednak te rachunki Awista.
Oczywiście, oczywiście. To jest wielkie zadanie dla pana premiera Morawieckiego, który z bankowości się wywodzi i tak czasami powstaje wrażenie, że jemu bliżej czasami do troski o sytuację w sektorze bankowym niż, niż, niż do troski o to, co się dzieje z oszczędnościami czy, czy z finansami, z finansami Polaków. Ale tak, to są, zgodzę, zgodzę się z panem redaktorem, szereg działań, które dzisiaj być powinny podjęte.
To do właśnie pana posła Skwarka, czy, czy, czy to nie jest y, jakiś rodzaj no, traktowania klientów, tych, którzy mają te bieżące pieniądze, one się wyczerpują tam pod koniec miesiąca, ale przecież one tam leżą, choćby symbolicznie, a to od lat jest zerowe po prostu i sprawia, że ci ludzie, którzy nie mają oszczędności, są właściwie wystawieni znacznie bardziej na tę wzrastającą inflację.
Jeśli uśmiecham się, panie redaktorze, ponieważ sam jestem posiadaczem rachunku tylko tego właśnie oszczędnościowo-rozliczeniowego. Sam nad nim trzymam właśnie swoje środki. Nie powiem w jakim banku, żeby, żeby nie powiedzieć, ale oprocentowanie tam jest zero przecinek zero zero plus raczej opłaty niż właśnie jak, jakiekolwiek oprocentowanie. I to jest bardzo poważny problem, co, co pan poruszył, pan redaktor. Rzeczywiście pamiętam przecież jeszcze kilka, kilkanaście lat temu oprocentowanie na rachunkach tych rozliczenio, bieżących sięgało kilku, kilku procent, dwa, dwa i pół procent, później stopniowo spadało, aż właśnie spadło do tego przysłowiowego zera.
No bo my jako klienci nic nie dostajemy za darmo, a pieniądze dajemy za darmo.
Warto nad tym się zastanowić i prezes, prezes dokładnie tak. Od, mało tego, oddajemy właśnie zapewne jeszcze dodatkowe usługi świadczone przez te niektóre banki. To przypomnę, że prezes Kaczyński powiedział, że jeśli banki nie podniosą oprocentowania lokat, a mam nadzieję, że również właśnie tych rachunków, to zostaną niejako przymuszeni do tego administracyjnie. Jak mówimy o, o obligacjach, to tu przypomnę, jak został za, zaatakowany i premier Morawiecki, i ci, którzy de facto kupują te obligacje, y, y, licząc na to, że ich oszczędności, ci oczywiście, którzy mają te zgromadzone środki, y, zostali zaatakowani, a przecież sam pan redaktor powiedział, rekordowe, y, rekordowe zakupy obligacji państwowych. To jest, to jest dobry, dobry bardzo kierunek. Jak prezes Glapiński i Rada Polityki Pieniężnej zaskoczyła i nie podniosła aż tak dużo, to aż tak dużo właśnie oprocentowania wskaźnika, to zostali zaatakowani, że, że za mało. Jakby podnieśli za dużo, no to oczywiście byłby problem. To przypomnę również, że pomagamy i myślimy o, o Polakach, tych, którzy zaciągnęli kredyty, bo jest bardzo dużo osób, które po, posiada te kredyty, szczególnie również młodych osób, bo to się ocenia na około dwóch milionów, dwa miliony osób, które mają kredyty. To za chwilę pan prezydent ma podpisać ustawę, w której wprowadzane są wakacje kredytowe i znów w mediach jest krzyk, bo dwudziestego ósmego dopiero wejdzie w życie i, i będzie, będzie kłopot. No nie będzie kłopotu, bo cztery miesiące, wrzesień, październik, listopad, grudzień, do końca sierpnia będzie można składać dokumenty w różnej formule i te wakacje kredytowe dla tych, którzy, którzy potrzebują tych wakacji właśnie kredytobiorcy, będą i w kolejnych latach. Finansowe wsparcie z Funduszu Wsparcia Kredytobiorców, czy, czy uwaga, ten właśnie zdecydowanie korzystniejszy wskaźnik przy kredytach, nie, nie na podstawie WIBOR-u, tylko na podstawie takiego wskaźnika, który de facto będzie się, jak pamiętam, nazywał Polonia i będzie ustalany przecież przez, administracyjnie można powiedzieć, przez ministra finansów. A więc to są te działania, te działania, które pozwolą zniwelować właśnie wzrost, zdecydowany wzrost kosztów kredyt, kredytów.
Nie mógłbym nie skorzystać z obecności pana Krzysztofa Paszyka i zapytać o jakąś nową inicjatywę partyjną. Ma powstać jakaś nowa partia na opozycji i plotkuje się, że ona z różnych jakby osób, które już przynależą i do klubów, i że ta partia ma wejść do koalicji polskiej jako nowy element tej koalicji. Czy w tych plotkach jest jakaś, jakieś ziarno prawdy, że powstanie taka nowa partia i ona się znajdzie w koalicji polskiej?
Plotek nie zwykłem, panie redaktorze, komentować.
Wymienia się tu, przepraszam, nazwisko pana, panów Pawła Poncyljusza i Pawła Kowala.
Plotek nie, nie zwykłem publicznie komentować, natomiast jest faktem to, że klub parlamentarny Koalicji Polskiej od dłuższego czasu powiększa się o polityków, którym blisko do politycznego centrum, którym blisko do polityki opartej na pewnej przewidywalności, w której jest miejsce do, dla, dla tradycji, dla, dla wartości, dla takiej idei i poglądów chadeckich. I to są bardzo znaczący politycy, którzy od wielu miesięcy do nas przyłączają się. Więc absolutnie to zjawisko nie, nie, nie jest zakończone. Natomiast będziemy odnosić się do, do kolejnych przyłączających się polityków, jeśli to będzie następowało. Nie będziemy uprzedzać, nie będziemy uprzedzać faktów.
Liczyłem, że pan poseł nam tu zdradzi. Nikt nie słyszy, oprócz tych wszystkich, którzy nas słyszą.
Słuchaj,
To pana posła Skwarka zapytam w takim razie, czy to jest dobra wiadomość dla obozu rządzącego, że przechodzą te obecne w parlamencie ugrupowania takie przetasowania i konfiguracje w kontekście także wyborów?
pewnie dla Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy to jest zupełnie kontekst obojętny, neutralny, można powiedzieć. To są problemy opozycji. Zawsze rok przed wyborami, po trzech latach działalności parlamentarnej, niektórzy szukują jakby, poszukują jakby nowego wyzwania, nowego otwarcia. Może nie spełnili się właśnie w Platformie Obywatelskiej, która steruje zdecydowanie w lewo. Jest jeszcze taki, trzeba przyznać, i częściowo element chadecki właśnie, nie bardzo znikomy w Platformie Obywatelskiej. Jego jest coraz mniej, panie pośle, w, w Polskim Stronnictwie Ludowym. Ubolewam, bo to powinna być partia.
A z tym się nie zgodzę, panie pośle.
A niech pan zobaczy, gdzie żeglujecie. Żeglujecie w Parlamencie Europejskim, żeglujecie w Parlamencie Polskim zdecydowanie w kierunku lewicy, ale jest, podkreślam jeszcze bardzo uczciwie, Pan, panie pośle, żeglujecie, jesteście, stajecie się partią coraz bardziej lewicową, a nie partią centrową.
Ale w Parlamencie Europejskim też żeglujecie z takimi, których byście się powstydzili. Kilka przykładów, panie pośle, na potwierdzenie tej tezy.
I, ale prawda jest taka, że, że do was przybywają, ubywają i przybywają właśnie takie no, dosyć kontrowersyjne również postacie.
Jednym zdaniem bym się odniósł.
Nie ch-, nie chcę, nie chcę ich wymieniać, ale oni mają ze wsią, z Polskim Stronnictwem Ludowym, z tradycją Polskiego Stronnictwa Ludowego naprawdę mało, bardzo mało albo wcale.
Myślałem, że golf jest modny ostatnio, a nie żeglarstwo.
No proszę, pan poseł Paszyk może odpowie na te zarzuty o wymywanie chadeckości z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Zwracam, zwracam, zwracam uwagę pana posła na to, że wszelkie uroczystości, które są organizowane przez Polskie Stronnictwo Ludowe, jak tradycja świąt ludowych, jak wczoraj obchodzone święto, przedwczoraj walki i męczeństwa wsi polskiej, zawsze elementem integralnym tych uroczystości jest msza święta.
Przedwczoraj.
Jeśli spojrzymy w program Polskiego Stronnictwa Ludowego i w odniesienia ideowe, tam zawsze jest nauka społeczna Kościoła, więc naprawdę proszę nie lansować tez, na których nie ma, panie pośle, pokrycia.
Katolicka nauka społeczna.
Jesteśmy, jesteśmy między rolnikami i między wsią, nie tylko w przeciwieństwie do pana środowiska politycznego, jak wybory się zbliżają, ale zawsze jesteśmy tam obecni, rozwiązujemy problemy, rozwiązujemy problemy wsi, obszarów wiejskich, nie tylko od święta, tak jak wielu pana kolegów, więc naprawdę tezy o tym, że Polskie Stronnictwo Ludowe odeszło od korzeni, są naprawdę zupełnie chybione i niestety domyślam się, czym podszyte.
Panie pośle, sprawdzi pan swoich kolegów posłów, ile ma ziemię.
To jeszcze króciutkie pytanie, bo musimy kończyć. Czy Polskie Stronnictwo Ludowe obawia się startu Agrounii w wyborach? Że to jest konkurencja?
Jeśli chodzi o sprawy i wyzwania, które stoją przed wsią, nie ma rywali, nie ma konkurentów. Albo połączymy siły i będziemy zabiegać o interes tego środowiska i wtedy te, te sprawy spróbujemy rozwiązać, a nie, a nie się dzielić.
Musimy kończyć. Pan poseł Krzysztof Paszyk w studiu. Bardzo dziękuję. Polskie Stronnictwo Ludowe. Pan poseł Sławomir Skwarek przez Skype'a, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu bardzo, do usłyszenia.